Chciałem Wam opowiedzieć o samym Anshar Studios, gdzie mój poprzednik Przemek miał właśnie okazję zdobywać to bezcenne doświadczenie, o którym Wam opowiadał. Sama firma istnieje dość długo, bo to już jest w sumie 10 lat w tym roku będzie, od 2012 roku. Początkowo zatrudnione były tam tylko 3 osoby, obecnie rozrośliśmy się gdzieś do 120 mniej więcej, chyba 126 ostatnio jak sprawdzałem, aczkolwiek to już się mogło zmienić. Planujemy dalszy rozrost, natomiast nie planujemy rozrostu ileś razy, bardziej jeszcze gdzieś koło 20, może 30 osób. Tak. Co robimy? Przede wszystkim jesteśmy studiem Work for Hire. Początkowo to Work for Hire było bardzo różne. Nawet się zdarzały projekty, które nie były z game devu. Natomiast dążymy do tego, żeby projekty, które robimy, żeby to były nasze projekty z maksymalną wolnością kreatywną, żebyśmy nie byli podwykonawcami, którzy nie mają w zasadzie nic do gadania, ale żeby to był nie tylko nasi rzemieślnicy, ale także gdzieś w pewnym sensie nasza wizja, nasze myśli. Tutaj no, gry musimy traktować też jako jakieś tam medium artystyczne, więc można by chyba powiedzieć, że nasze serce. Także dążymy do robienia projektów full SKU, czyli od początku, od samych konceptów, poprzez design, poprzez wykonanie grafiki, poprzez implementację gameplayu, poprzez zrobienie dźwięków, no w zasadzie wszystko, od początku do samego końca, aż do momentu, kiedy klikniemy wyślij do sklepu. No i oczywiście potem nadchodzi jeszcze faza całego utrzymania produktu, jakieś day zero, day one patche, czy ewentualne DLC-ki. I tutaj oczywiście też działamy. Do niektórych produktów, to niektóre produkty to nie jest tylko nasze dzieło, w niektórych przypadkach to jest koprodukcja.
Od tego też nie stronimy. Czego szukamy, co usiłujemy w naszych projektach przekazać, jaka jest nasza wizja tych naszych projektów, które usiłujemy stworzyć. W tym momencie celujemy przede wszystkim w segment AA. To z jednej strony, a z drugiej strony jako szeroko pojęte gry RPG. Oczywiście to nie znaczy, że wszystkie nasze produkty takie są, to nie znaczy, że tak było od początku. To jest jakiś nasz cel, w kierunku którego dążymy. Widać, że dążymy coraz bardziej, że coraz bardziej się do tego celu zbliżamy. Natomiast to nie jest tak, że już w tamtym miejscu jesteśmy. Z takich naszych, jakie te projekty chcemy robić? Gry izometryczne, tak jak tutaj wypisałem, to jako gry RPG. Chcemy, żeby te gry wywoływały głębokie emocje, różnego rodzaju emocje. Chcemy w tym celu użyć systemowej narracji, żeby spiąć tutaj mechanikę, którą implementujemy, razem z fabułą, żeby to wszystko stanowiło jedność, a nie, że fabuła sobie, mechanika sobie i tak w zasadzie, mimo że finalnie oczywiście z tego też powstają bardzo dobre gry, to tutaj nie oszukujmy się, ale to nie jest kierunek, w którym my chcemy osobiście dążyć. Z takich jeszcze naszych filarów wewnątrzfirmowych, coś, co niestety nie zawsze jest standardem, takie określenie mamy wewnątrz firmy jak radical truthfulness, czyli chcemy być szczerzy, uczciwi, raz, że względem siebie nawzajem, względem swoich kolegów, względem swoich przełożonych, przełożeni względem swoich podwładnych, ale również względem klienta. No, jak to ze szczerością bywa, czasami to jest nieprzyjemne i czasami to boli. I tak, to trzeba sobie wprost powiedzieć, że tak też jest. Natomiast jest to coś, co jeden z naszych filarów, który staramy się cały czas wprowadzać, cały czas być coraz bardziej szczerzy i uważamy, że to w dłuższej perspektywie czasu po prostu jest opłacalne i dla nas, i dla klienta. Wszyscy wiedzą, na czym stoją, nie mamy jakiegoś takiego oszukiwania się, tak, ukrywania i domyślania, o co to tak naprawdę temu drugiemu człowiekowi chodziło.
Nie ma problemu, żeby przyjść do swojego przełożonego, tak, wygarnąć mu, co się myśli o jego zachowaniu, powiedzieć wprost, że coś tam zrobił źle i nikt z tego powodu nie zostaje źle potraktowany. Kolejnym takim naszym filarem to jest craftsmanship, czyli staramy się to co robimy, staramy się w tym być coraz lepsi, coraz, jakby to określić, staramy się swoją pracę wykonywać coraz lepiej. Nie tak zrobiłem, czy tak robiłem przez ostatnie 5 lat temu, więc teraz też tak zrobię, tylko staramy się zastanowić, czy to, że tak robiłem przez te ostatnie 5 lat, to jest dobre, czy może powinienem coś zmienić, może jest lepsza ścieżka, może otworzyły się nowe możliwości w związku z rozwojem technologii. Staramy się swój warsztat cały czas doskonalić. Chciałbym Wam teraz tak pokrótce, po kilku projektach, w których braliśmy udział, które zrobiliśmy, je przedstawić. Na pierwszy ogień Gamedec, który premierę miał w zeszłym roku. O nim zapewne też wspominał Przemek, ponieważ to przy jego okazji miał możliwość swoje narzędzie stworzyć. To jest gra RPG, ale non-combat, izometryczna. Także się też tutaj wpisuje w to, co chcemy robić. Platformy, to całkowicie to jest nasza produkcja od początku do końca, przez nas finansowana też. Technologia Unreal Engine 4. Dotychczas wyszła wersja PC na PC-ta, Switch, z tego co wiem, jest gdzieś tam w planach, się tworzy. Kilka screenów z Gamedecka, jeśli ktoś nie widział, to jak najbardziej można się zapoznać. Kolejna produkcja Observer System Redux. To był tak naprawdę remaster oryginalnego Observera, który powstał na konsolę nowej wtedy generacji, obecnej generacji, czyli PS5 i XSX-a. Również na Unrealu 4. Tutaj mieliśmy już od klienta, czyli od Bloober Team, ich wersję, ich kod. Przenosiliśmy to na nowe, aktualizowaliśmy wersję silnika, przenosiliśmy na nowe platformy, uruchamialiśmy.
Wprowadzaliśmy jakieś poprawki, nie tylko graficzne czy jakieś kontentowe, ale wydaje mi się, że tam jakieś gameplayowe kolejne rozszerzenia też się pojawiły. I kilka skinów z Obserwera. Kolejna rzecz, Detached. To jest starsza produkcja już sprzed kilku lat, kiedy jeszcze działaliśmy w obszarze VR-a. Chyba jest to pierwsza nasza taka większa własna produkcja, która też gdzieś nam tam otworzyła nas, że tak powiem, na świat, pokazała, że my potrafimy. To był Unreal Engine 4, powstały wersje na PC VR-a, czyli na Oculusa, na Vive'a, na Windows, na VR-a Windowsowego, oprócz tego na PS4 VR i powstała też wersja nie VR-owa po prostu na PC-ta. Tutaj to była gra z pierwszej osoby, nazwaliśmy to First Person Experience. Tutaj zależało nam żeby gracz poprzez właśnie wykorzystanie VR-a mógł doświadczyć kosmosu, obecności w kosmosie. I kilka screenów z Detacha. Kolejny nasz produkt, też własna produkcja, która wynikła z produkcji Detacha, to Telefrag VR. Prosty shooter, dwuosobowy, po prostu shooter na wyznaczonych arenach, w VR-ze, także tutaj nie było za bardzo chodzenia jako takiego, bardziej teleportowanie się między różnymi dziwnymi powierzchniami przystosowanymi właśnie do wylądowania na nich w ramach danej areny. Tutaj ponownie VR na PC, na PS4, Unreal Engine 4. Outriders. Gra wydana w zeszłym roku przez PCF, People Can Fly. Tutaj wspieraliśmy po prostu PCF w produkcji tego tytułu.
Nie mieliśmy tutaj za dużo wolności kreatywnej, bardziej byliśmy po prostu od nas kilka osób zostało wynajętych do PCF-u, aby wsparli ich w produkcji, potrzebowali ludzi, my tych ludzi mieliśmy. Aczkolwiek jakby mimo braku tej wolności kreatywnej zdobyliśmy też tam dużo doświadczenia, jak wygląda produkcja gier koopowych, RPG, shooterów w większych studiach, w większych firmach. Unreal Engine 4, pełen przekrój platform to i starsze platformy jak Xbox One i PlayStation 4, PC. Z tego co wiem, powstały później wersje jeszcze na XSX i PS5, aczkolwiek przy tych platformach już nie braliśmy udziału. To już PCF robił we własnym zakresie. My tutaj głównie wspieraliśmy pod kątem pisania AI. Darksiders 3. Tutaj naszym zadaniem było przeportowanie istniejącego produktu na Nintendo Switch. Ponownie wymagało to update'u silnika do nowszej wersji, ale dalej pozostajemy w obrębie Unreal Engine 4. No, poobcinać trzeba było, zoptymalizować, ulepszyć. Nie wprowadzaliśmy zmian gameplayowych jako takich, bardziej zastanawialiśmy się, co i jak zrobić, żeby to, co działało przed chwilą na PC-cie, dało radę w sensownych klatkach odpalić się na Switchu. Divinity Original Sin. Tutaj naszym zadaniem też było wsparcie Larian Studios. Kilka DLC-ków, kilka poprawek robiliśmy do Divinity. Gift bugi, platformy, to był jeszcze czas, kiedy pracowaliśmy na Xbox One i na PS4. Oczywiście wersje PC-owe też. Ta gra nie była na Unrealu. Tutaj Larian Studios ma swój własny silnik do tego. Baldur's Gate 3. Tutaj również wspieraliśmy Larian Studios. Tworzyliśmy dla nich różnego rodzaju narzędzia, jakieś tam elementy gameplayu, UI, ponownie silnik klienta.
Produktów oczywiście mamy, projektów, w których braliśmy udział, jest więcej, natomiast stwierdziłem, żeby nie przedłużać, że wybierzemy tylko takie najciekawsze. Jak wygląda u nas praca, jak to działa? Dużym plusem jest właśnie work for hire. Dlaczego? Dlatego, że mamy finansowanie z zewnątrz, czyli nie jesteśmy studiem, które w całości zależy od sukcesu jednego projektu. Zrobiliśmy premierę, premiera nie wyszła, możemy wszyscy pakować manatki i szukać gdzie indziej roboty. No nie, u nas to się w zasadzie nie ma za bardzo prawa wydarzyć, ponieważ to nie my tak naprawdę inwestujemy swoje własne pieniądze, tylko klient. Dodatkowym plusem do stabilności jest to, że nie bazujemy na jednym projekcie i na jednym kliencie. Mamy projektów zawsze kilka, kilku klientów, także nawet jeśli z jakiegoś powodu jeden klient stwierdził, że się zwija, że przestaje płacić, mamy pozostałych, którzy nas utrzymują na powierzchni. Oczywiście no, to zawsze są ciężkie sytuacje, to nie ukrywajmy, ale to, że ktoś nam nie zapłaci, że ktoś nagle zerwie kontrakt, czy że premiera nie wyjdzie, nie jest dla nas, nie powoduje, że idziemy od razu na dno. Tak jak wspomniałem, celujemy w full SKU, czyli mamy realny wpływ na projekt. Oczywiście klient czasami wtrąca swoje trzy grosze w zależności od modelu współpracy, czasami więcej, czasami mniej. Niemniej zawsze można przyjść, zaproponować, zrobić, pogadać. Czasami tego typu pomysły przechodzą, czasami niestety nie. Wspieramy rozwój ludzi. Mamy różnego rodzaju dofinansowanie do szkoleń, do konferencji. Mamy lekcje języka angielskiego w firmie. Też nie jest to jakaś ustalona lista, że te rzeczy wspieramy i nic poza tym. Jeśli ktoś ma jakąś swoją propozycję, że a tu jest fajny kurs, tu jest fajne szkolenie, chciałbym na to iść, ale potrzebowałbym wsparcia na przykład finansowego, jak najbardziej można porozmawiać i staramy się takie idee wspierać. I Radical Truthfulness, o którym już wspominałem, mimo że czasami boli, jest bardzo, bardzo ułatwia pracę. Nie trzeba kombinować, nie trzeba gdzieś tam jakieś robić podchodów, możemy o wszystkim sobie porozmawiać wprost i na pewno, na pewno, na pewno dzięki temu się czujemy swobodniej. Z minusów, no niestety work for hire, bo pomimo tego, że dobieramy projekty tak, żeby pasowały pod nasze cele, nasze wartości, to nie wszystkie projekty, mimo że nie wszystkie projekty bierzemy na tapetę, to dalej jesteśmy w jakiś sposób z klientem związani umową, terminami. Nie zawsze, czasami klient wtrąca swoje trzy grosze właśnie jeśli chodzi o i przycina, że tak powiem, naszą wolność kreatywną, czasami się uprze na jakieś rozwiązania. No, w końcu płaci, więc też ma prawo. No. I to niestety czasami powoduje, że niektórych rzeczy nie możemy zrobić tak dobrze, jakbyśmy chcieli, że nie możemy zrobić tylu iteracji danej mechaniki czy danego systemu, ile byśmy chcieli zrobić, żeby to wyszlifować, wypoliszować tak jak należy. Zdarza się, że niektórych rzeczy musimy przyciąć, żeby się zmieścić w terminie. Z drugiej strony, gdybyśmy nie mieli tego ograniczenia, kto wie, czy takie projekty by się w ogóle skończyły, bo poprawiać coś można zawsze, więc w tym minusie jest taki mały plus. Zatrudniamy ludzi. Aktualne ogłoszenia są na Skillshocie. W tym momencie szukamy programistów, skrypterów, programistów, programistów technicznych, ale też programistów gameplayu. No i oczywiście artystów, artystów z materiałów, artystów oświetlenia, FX do FX-ów, artystów 3D, technical artistów. Tyle. Dziękuję bardzo.